Zima, zima, zima. Siemano. Wiecie, co lubię? Siedzę na necie i tak. Pyk. A nagram film. <laughs> Bez montażu tym razem. Słuchaj ta, co do podlewania, bo teraz to w grupie Stalewiak. Przybywajcie, przybywajcie. Dużo was już jest. Jest dużo właśnie też pytań na temat tego. No widzicie, zima, podlewania i teraz tak, idziemy do maureli, które mają brzydkie liście i też się tym przejmujecie. Nie przejmować się! Dwa środkowe, aby ładnie dotrwały i... O. Jeje. I będzie spoko. I pamiętajcie, nie mogą chudnąć. Nie mogą chudnąć. Nie dopuszczajcie do chudnięcia bananów zimą. To ja znowu w maseczce. Ciepło w łepek. <laughs> Dobra, patrzcie. Takie coś się dzieje, nie? Olać to. Dolne tutaj olać. Czy odcinać? Nie. Niech sobie schnie. Później przyjdzie wiosna, to gdzieś poobcinacie sobie i z bani. Patrzcie teraz, wchodzimy tam, gdzie jest kolewka. Dziś będzie pierwsze podlewanie. Kiedy ja je wniosłem? W listopadzie chyba i ani razu ich nie podlewałem. Chyba że przypadkiem, o, jak brugmansję lałem to. Przy okazji. Patrzcie na to. Widzicie to? Macie mieć też takie coś. Nie może być cienki. Piękna, gruba świnia. Jak odchodzi? Zobaczcie. To już jest wiór. Normalnie palce wciskam w szczeliny. No i co? Minęło ile tam? Jak będę strzał od listopada? No z półtora miesiąca. Bo nie wiem dokładnie jakie tu... Kiedy ja je tutaj wniosłem szczerze, no bo nie pamiętam po prostu. <laughs> No i co? Ile wlewam? No myślę, że z pół litra, litr. Koniec. O, poszło dołem, moment. Czyli koło litra wlewam i dopiero je podleję za jakiś miesiąc zapewne. Pamiętacie kolokazję? Zobaczcie. Wychodzi już. Każda żyje, każda. O, widzicie tutaj? Pościnałem, to wszystko pomarzło. Mimo to ładnie żyją. Ciekawe ten, co został w gruncie, czy sobie poradzi. Teraz lecimy. Dobra, jeszcze palma Waszyngtonia. W ogóle nie podlewana. Dlaczego? Bo jak będę podlewał, widzicie? Tylko tu jest dosyć sypka ziemia, też się przerwa robi. Jak je będę podlewał, będą liście coraz dłuższe, bo w piwnicy tu praktycznie nie doświetlam. No. I tak już troszeczkę, widzicie? Bieleją troszeczkę też liście. No rośnie, mimo niepodlewania rośnie, ale już jest tak lekkie, że szok. Tak samo tu, zobaczcie. No nie, no ten to jeszcze ma mokro, a nie był podlewany. Aczkolwiek, no trochę. To jest musela. Jak macie muselę, wystarczy, że zostaną takie grubaski. Oto.
Już i tak się trochę wyciąga. Ja i tak potem na wiosnę wszystko ścinam. O tak gdzieś w tych miejscach. Ładnie sobie radzi, potem na nowo rośnie. Także wiecie, o, tu jest drugi grubasek. Zobaczcie, jaki ładny. Nic się... Cytryna tutaj siedzi. Nic się nie dzieje. Wszystko gicies. Poza oczywiście tymi liśćmi byle jakimi. O, że się takie coś robi. Nie przejmować się takimi. Podstawa to jest ten środkowy liść ładny, żeby był w miarę. I następny, żeby był. Jak ci wam przetrwają te dwa, że jeden cały, drugi trochę wyjdzie i będzie gruby, to zobaczycie, jakie bydlaki wam potem porosną od wiosny. Znaczy się. No to co? To samo. O, tam to tak samo, to identycznie nie było podlewane. Przy okazji brugmansję trochę. Tam trzeba odlać. Kurde, tam cykas rewolta sobie stoi. Nie sięgam, ale widzę, że ma mokro, nic mu nie jest. Kurde, to tak śmiesznie, bo podlewam, a wszystko wylatuje moment. Ale zawsze coś tam się napije. No i tak wygląda podlewanie tutaj zimą. I teraz tak. Ile stopni masz teraz? Jest godzina około 19? Jest teraz 19 stopni tutaj, ale nie ma tutaj cały czas tych 19 stopni. Tutaj jest dopiero teraz i zaraz zacznie się wygaszać w piecu i będzie coraz chłodniej. I rano jest z powrotem około 13, powiedzmy, nie? No. Rozumiecie? Sławka. Ja myślę. Daktylowiec kanaryjski. Podwiązany. Nie podlewany ani razu. Też się zaczyna robić szczelina. Ojejka, ale to już jest bydle. I co? Nic mu się nie dzieje. No. Chyba wytłumaczyłem. Jak nie wytłumaczyłem, to oczywiście pytajcie dodatkowo. Komentarze są bardzo ważne. Są zasięgi i te łapki, srapki, papki. Dobra. Kończymy. Dziękuję bardzo. Przypominam jeszcze raz. Nie przejmować się takim czymś. I tak na wiosnę pójdą ciach, ciach te boczne liście. Albo wiatr je połamie. Rozumicie? Proszę ja was. To byłoby na tyle. Na Stalewiakowym kanale. Do zobaczenia. Cześć. <laughs> Wariuję czasem, ale trzeba.